W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna do Dzieciątka Jezus. Dzień ósmy, dwudziestego trzeciego grudnia. Wszechmogący wiekuisty Boże, Panie nieba i ziemi, który objawiasz się maluczkim, spraw prosimy, abyśmy z należną czcią, uwielbiając święte tajemnice Dzieciątka Jezus, Twojego Syna, i wiernie wstępując w Jego ślady, mogli dojść do Królestwa Niebieskiego, obiecanego maluczkim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Rozważanie na dzień ósmy nowenny. Uwielbiajmy Najświętszą duszę Dzieciątka Jezus, jaśniejącą niepokalaną czystością i bogactwem wszelkich łask i cnót. Oddaje ona doskonałą cześć i uwielbienie Bogu Ojcu. Poświęćmy Boskiemu Dzieciątku naszą duszę ze wszystkimi jej władzami i prośmy, aby ją oczyścił, ubogacił swymi łaskami i przyozdobił cnotami, byśmy mogli stać się godnym Jego mieszkaniem. Modlitwa na ósmy dzień nowenny. O Dziecię Jezus, z najgłębszą pokorą wielbimy i błogosławimy Trójcę Przenajświętszą, która w Twej duszy złożyła wszystkie skarby doskonałości i łaski i zjednoczyła ją ze Słowem Przedwiecznym tak, że stanowi najdoskonalszą jedność z samym Bogiem. Najsłodsze Dziecię Jezus, błagamy, abyś przyjął naszą grzeszną duszę, oczyścił ją i ubogacił nadprzyrodzonymi darami. Niech jej władze, odnowione Twą łaską, napełnią się Twoim życiem, abyśmy mogli wołać z apostołem: żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. O Jezu, życie nasze na ziemi, stań się naszym życiem wiekuistym w niebie. Amen. Modlitwa na zakończenie. O Boże Dziecię, prosimy Cię, spraw, abyśmy coraz doskonalej należeli do Ciebie i służyli Ci coraz lepiej. Chcemy Cię miłować w naszych bliźnich i szerzyć Twoje królestwo wszędzie, gdziekolwiek się znajdziemy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.